Co ty wiesz o grach planszowych? Stara dupa jesteś. Hej, witam was wszystkich w Game Troll T V i zapraszam do obejrzenia jak zwykle krótkiej recenzji gry pod tytułem Hollywood od firmy Egmont. Na początku chciałem od razu powiedzieć, nie oceniaj gry po okładce. Pewnie wiele z was, gdyby przeszło koło tej gry w sklepie, pomyślałoby sobie, to jest coś, co powinno leżeć zamknięte w szafie razem z Monopolem. Możecie być miło zaskoczeni. Polecam, zostańcie ze mną do końca recenzji. Zobaczcie Hollywood. Na początku gry każdy z graczy dostaje siedem kart niebieskich oraz jedną kartę złotą. Na torze licytacji wystawiamy tyle kart, ile jest graczy, a na ostatnim polu wykładamy resztę kart złotych. Jeżeli gramy z festiwalami, wykładamy jeden z festiwali, przygotowujemy bezwartościowe scenariusze i jeżeli z nimi gramy, reżyserów drugiego planu. W grze występują karty różnego rodzaju. Przede wszystkim są to szare reżyserowie, niebiescy aktorzy, czerwone aktorki, żółte scenariusze oraz zielone, czyli ekipa filmowa. Żeby stworzyć film, musimy mieć dokładnie jeden scenariusz, jednego reżysera i przynajmniej jednego aktora lub aktorkę. W filmie może wystąpić maksymalnie dwóch aktorów lub aktorek, najbardziej punktowana jest oczywiście para aktor i aktorka. Dodatkowo w filmie możemy dołożyć ile chcemy kart zielonych, czyli ekipy filmowej, która wzbogaca nasz film. Karty mają symbole świadczące o tym, do jakiego gatunku należą, czyli romantyczny film, film akcji, komedia czy horror. Dodatkowo na niektórych kartach możemy znaleźć złote statuetki, które będą ułatwiały nam zdobycie nagrody filmowej lub wartość pieniędzy, która podnosi wartość naszego filmu. Gra toczy się będzie przez trzy lata, w czasie których będziemy kompletować karty i po każdym roku będziemy tworzyć filmy. Filmów możemy zrobić tyle, ile nam się uda, czyli tyle, ile uda nam się złożyć zestawów zawierających przynajmniej jednego reżysera, scenarzystę i aktora. Jeżeli gramy z festiwalami, co roku zmienia nam się karta festiwalu, która może wprowadzać dodatkowe zasady. Zaczynając grę otrzymujemy nasz komplet siedmiu kart niebieskich oraz jedną złotą. Tą kartę złotą zostawiamy dla siebie. Może ona być dla nas jakąś wskazówką co do tego, jaki rodzaj filmu będziemy chcieli tworzyć, ale aczkolwiek nie musi. Spośród kart, które dostaliśmy, musimy wybrać jedną, którą chcemy zachować, a pozostałe przekazujemy do gracza po lewej lub po prawej, zależnie od tego, który rok już gramy. Naturalnie musimy brać pod uwagę to, co już mamy odłożone, tak żeby spróbować skompletować jakiś film. Czyli na przykład wziąć sobie reżysera, bo jeszcze żadnego nie mamy, a jest mi on mi potrzebny. Resztę kart przekazujemy dalej.
I z drugiej strony otrzymujemy nowe karty. Znowu bierzemy te karty, wybieramy sobie jedną, na przykład scenariusz i przekazujemy dalej. Gra toczy się w ten sposób, aż wszystkie karty zostaną rozdane. Kiedy skończy się faza już przekazywania, zebrałem siedem kart niebieskich i jedną złotą, następuje faza licytacji. W fazie licytacji będziemy mieli możliwość wylicytowania dokładnie jednej karty, albo niestety czasem zero. W tym celu obserwujemy, która z tych kart interesuje nas najbardziej. Możemy również licytować w ciemno tą złotą kartę. Następnie potajemnie wybieramy, na którą kartę będziemy licytować, czyli na przykład powiedzmy na kierownika zdjęć. Wybieramy sobie żeton piątki, odkrywamy go zakrytego oraz wartość pieniężną, którą będziemy chcieli na niego postawić, na przykład trzy złote monety. Kiedy każdy z graczy już zalicytuje, sprawdzamy, kto na co licytował i ile pieniędzy postawił. Jeżeli gracz jako jedyny licytował na daną kartę, tak jak na przykład gracz e, czarny na pierwszą kartę, płaci on po prostu wartość zalicytowaną przez siebie, w tym momencie sześć, i bierze sobie tą kartę do siebie na rękę. Jeżeli dwóch graczy licytowało tą samą kartę, bierze ją oczywiście ten, który zalicytował więcej, ale niestety ten, który zalicytował mniej, musi także zapłacić tę wartość. Ale nie otrzymuje on karty. Po rozpatrzeniu licytacji, jeżeli któryś z graczy nadal nie wziął karty, musi on licytować jeszcze raz. Może się okazać, że gracze będą licytować tak długo, że na początku spłukają się z pieniędzy i nie dostaną żadnej karty. Jeżeli gramy z elementem zakulisowych zagrywek, czyli z kolejnym dodatkiem, to jest ten moment, kiedy jedną z kart, którą mamy na ręce, możemy podrzucić innemu graczowi, na przykład aktorkę kina niezależnego, taką Lady Gagę, która zabrania w danym filmie używać kadry filmowej. Wprowadza to do gry pewien element negatywnej interakcji, bo możemy po prostu innym graczom, bo widząc to, co kupują, możemy utrudnić im życie, dorzucając im kartę, która ich po prostu w jakiś sposób zablokuje. Kiedy skończymy już fazę licytacji oraz zakulisowych zagrywek, przechodzimy do tworzenia filmów. Każdy bierze swoją pulę kart i próbuje z niej zmontować jak najbardziej opłacalne dla niego filmy. Pamiętając, że każdy film musi mieć dokładnie jednego reżysera, jeden scenariusz i co najmniej jednego aktora lub aktorkę oraz niewyczerpaną ilość kart zielonych. Jeżeli stajemy przed taką sytuacją, kiedy nie jesteśmy w stanie skompletować filmu, możemy jedną kartę w tym momencie wymienić albo na bezwartościowy scenariusz lub na reżysera drugiego planu. Ja tak właśnie zrobię, odrzucę jedną ze swoich kart i wezmę sobie bezwartościowy scenariusz.
Następnie przechodzimy do punktowania. A za co punktujemy? Punktujemy za liczbę kart, czyli w tym momencie po prostu dostaję dziewięć milionów za to, że mam dziewięć kart na stole. W każdym filmie, w którym mam parę aktor i aktorka, dostaję cztery miliony, czyli na przykład tu mam jedną parę, dostaję dodatkowe cztery miliony. Za monety, które mam wśród swoich kart, jeden, dwa, cztery monety, czyli cztery miliony. Za karty ekipy filmowe, czyli za efekty, które możemy wprowadzić poprzez ekipę filmową. Oraz chyba najciekawszy element punktowania, czyli gatunek. Sprawdzając, jaki jest gatunek scenariusza, czyli w tym momencie jest to film akcji, sprawdzam, ile mam takich samych symboli na kartach. Niestety tylko dwa, czyli mam dwie karty na, przynależ-, przynależne do gatunku akcji, więc punktuję dwa razy dwa, czyli po prostu do potęgi cztery miliony. Gdybym miał trzy takie symbole, no to naturalnie dziewięć punktów, cztery, szesnaście, et cetera. I mogę też zapunktować za kartę festiwalu. Po podliczeniu swoich punktów przesuwamy nasz znacznik na torze i sprawdzamy jedną ostatnią rzecz. Wśród wszystkich graczy szukamy filmu, który zebrał najwięcej złotych statuetek. Osoba, która zebrała najwięcej złotych statuetek dla swojego filmu, bierze ją sobie do swojej puli. Ta złota statuetka zapunktuje na koniec gry. Każda złota statuetka będzie warta na koniec gry dokładnie tyle, ile mamy w swojej puli kart zebranych w ciągu całej gry symboli złotych statuetek. Czyli im więcej złotych statuetek zbierzemy w czasie gry, im więcej będziemy mieli tych małych Oscarów, tym na koniec gry znowu więcej zapunktujemy. I na tym polega cała gra. W ten sposób gramy trzy lata, czyli trzy sezony i kto na koniec ma najwięcej punktów, wygrywa grę. Czas jest na parę słów podsumowania na temat gry Hollywood. Co można powiedzieć? Jak widzieliście z opisu gry, no jest to gra, która nie ma jakichś niesamowicie nowych mechanizmów, tak? To nie jest gra w żaden sposób odkrywcza. Rozpoznajemy te same e, zasady, co na przykład w grze Siedem Cudów, czy Pośród Gwiazd, ale co jest plusem tej gry w przeciwieństwie do tamtych? Ta gra ma niski próg wejścia, to jest bardzo dobra gra typu gateway, tak? Łatwo wytłumaczyć zasady, jest przystępna również nie tylko zasadami, ale i klimatem, no bo powiedzmy sobie szczerze, ten Hollywood to jest coś, co do każdego trafi, niekoniecznie do zatwardziałych graczy, w przeciwieństwie na przykład do Siedem Cudów czy Pośród Gwiazd, które są po prostu cięższymi już tytułami, ta mnogość zasad na pewno jest większa i cięższa. Hollywood to jest gra, którą można wyłożyć, kiedy przychodzą do Was świeży gracze, niezbyt zaawansowani, albo nawet Wasza rodzina. Spokojnie w przeciągu paru minut wytłumaczyć tę grę i możecie w nią zagrać. Co więcej, nie tylko dzięki temu, że zasady są proste, jest ona przystępna, ale dlatego, że ona jest dosyć krótka. W ciągu godziny myślę, że spokojnie możecie zagrać w partyjkę.
To jest zasługa tego mechanizmu, że wszyscy gramy równolegle, przekazujemy sobie te karty w lewo czy w prawo, więc wszyscy myślimy naraz. Fajnie, żeby tą grę urozmaicić i trochę odróżnić mimo wszystko od tych innych siedmiu cudów na przykład. Mamy tutaj wprowadzony ten element licytacyjny, który zawsze dodaje takiego smaczku i trochę tej negatywnej interakcji, bo możemy próbować komuś podkupić albo specjalnie tak licytować, żeby go e, troszkę udupić, albo po prostu licytować dla siebie, więc to licytacja tutaj zdecydowanie na plus. Bardzo dużym plusem jest to, że wydawca zdecydował się na wydanie od razu Hollywood z trzema małymi dodatkami. To są małe dodatki, ale od razu wprowadzają dodatkowe karty i dodatkowe elementy, które mogą nam urozmaicić grę, nawet jeżeli nie przy pierwszej partyjce, to przy trzeciej, czwartej, piątej możemy rozbudowywać sobie grę i znowu będzie ona dla nas ciekawa, więc regrywalna. Dodatkowy plus za to, że gra jest zilustrowana z jakimś poczuciem humoru, tak? Możemy rozpoznać nawiązania do e, rzeczywistych e, filmów, takich jak Gwiezdne Wojny. Jest jedna karta, która przypomina tam trochę nam o Cthulhu, e, więc za to zdecydowanie duży plus, bo ta gra też staje się przystępniejsza dzięki temu, że jest trochę zabawna. Czas teraz na parę minusów. Lista będzie krótka i muszę przyznać, że trochę musiałem się namęczyć, żeby ją wymyślić. Na pewno instrukcja. W instrukcji brakuje opisu niektórych kart zielonych, przez co czasami musimy przerwać grę i umówić się najpierw między graczami, co według nas ta karta robi. Co prawda one z reguły są intuicyjne, ale lepiej się zabezpieczyć, żeby później nie było konfliktów, że ktoś inaczej by tą kartę rozumiał. Na minus powiedziałbym, że e, skalowalność tej gry, dlatego że ona zdecydowanie lepiej sprawdza się przy większej ilości osób, dlatego że ten element licytacyjny wtedy dużo lepiej pracuje. Na koniec ostatni minus, taki drobny, ale możemy go wymienić. To są pionki Oscarów, które trochę odstają jakością od pozostałych. Może, mogą to być jakieś plastikowe elementy zamiast takich zwykłych kartonowych żetoników, ale przepuszczam też, bo z drugiej strony, jak się ich przyjrzeć, to wyglądają trochę jak taki Jabba z Gwiezdnych Wojen, więc znowu fajne nawiązanie. No i czas na końcową ocenę. Słuchajcie, dla mnie ta gra jest naprawdę, naprawdę fajna. Ona ląduje u mnie wśród takich tytułów jak e, Tajemnicze Domostwo e, czy Galaxy Trucker, mianowicie tytułów, które wyciągam, kiedy mam gości, niekoniecznie mamy dużo czasu do spędzenia nad ciężką grą, skomplikowaną, nie chcę mi się ich wprowadzać w tajniki, ale jednak chcę, żeby się dobrze bawili przy grze planszowej i tutaj Hollywood sprawdza się świetnie, to jest zdecydowanie gra typu Gateway, godna polecenia, a od tamtąd już nieduży krok do cięższych tytułów, o których wcześniej wspominaliśmy w czasie recenzji. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o taką lekką grę dla wprowadzania graczy do naszego światka, to osiem na dziesięć. Polecam bardzo grę Hollywood od wydawnictwa Egmont. Cześć, do zobaczenia następnego razu.
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel kropka p l. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.